Na jakiego Monka?
Mąkę, mąkę. Kowala już się przerabia. Nie, autentycznie zamierzam inwestować tego kowala ile wlezie.
Ja szybko chcę zobaczyć, ponieważ jest ten achievement for, jak jest z tym, no, całym
Dobra.
Czym?
kowalem, ile trzeba jeszcze go do, dorobić.
Bardzo dużo.
Do piątego, ale
Bardzo dużo.
dziesięć poziomów.
to zaraz.
Jaki jest level cap jego maksymalny?
pięć, dziesięć, dobra. Znaczy achieve,
Ile?
Dziesiątka.
achievement jest dziesięć.
No jest dziesięć maksymalnie.
Ja mam szósty, o kurczę.
No, ach. Potrzebne jeszcze są dwie strony tu jakichś treningów. Ach, co to jest?
Oj.
Dobra.
Aż,
Posprzedawajmy rzeczy.
nie młot, nie młot.
Nic nie mam, nic nie mam.
Was once one. I worked my hands to the bone to bring you these fine.
Kuszę, kurczę.
Czy w Tristramie nie jest ten sam gość, któremu przed, chwil przed chwilą dawaliśmy rzeczy? Znaczy te całe minerały, tutaj przy którym ja stoję. Czy to nie ten
Tak, to jest on.
I've got some brand
sam gość?
Ten sam.
new goods you might be interested in.
Kupę.
Ten sam model.
No tak samo zawsze się fajnie w Wiedźminie grało.
The witch Magda and those who serve her also seek the sword.
No, te same osoby co chwilę.
Uncle Deckard, sound like those dark cultists you told me about.
Albo w Max Payne jeden i dwa. Bardzo dobrze!
Yes, yes.
I have no memory of this cavern, but
Chociaż nie gra... To znaczy praktycznie nie grałem, to i tak dalej mnie rozwala to z tym, że Leia cały czas gada: oj wujku te karze, ty i te twoje historyjki o potworach. Chociaż nie umarli chodzą po ulicach.
Magda knows where the next piece is, but her word
Bo tak jest prawda, to jest, to jest bzdura po prostu.
A, albo, albo ona cokolwiek powie.
Drowned temple near the festering woods. I remember you telling me about it, Uncle.
Bardzo dobrze, Leia! Eee!
Ale co?
Dokładnie! <laughs>
Co? O, o.
The Nephilim were ancient humans with fantastic powers.
Chyba jednak chcę to.
Okej, możemy wracać.
Legend holds that they waged a terrible battle near the
Jeszcze nie wracajmy, jeszcze, jeszcze chwileczkę.
Haha, nie chodzi za mną przynajmniej.
Jeszcze chwileczkę.
My grandfather used to tell me stories of ancient heroes who performed impossible feats.
Jak jestem głodny.
You remind me of those heroes. Of course, he also told me I looked like a quill fiend.
Masz dużo złota, kup sobie jedzenie.
Nie, chodzi o to, po prostu jestem na takiej diecie, taką, którą sobie sam narzucę i narzuciłem. No, po prostu byłem u rodziców, weszłem, wlazłem na wagę i, i się przeraziłem. Ech.
So, what were your crimes before you joined the
Się waga popsuła.
Szkoda gadać w ogóle.
Order? I cannot tell you.
Wy już połaźliście, tak?
Ja
Your Order's
Nie.
jeszcze nie.
inquisitors didn't cut out your tongue, did they?
Okej.
Out with it! You misunderstand me. We are literally unable to recall our pasts.
Co to za dom?
The Inquisitors stripped my sins and the memory
To już wy tam wszyscy jesteście, czy...
W spustoszonym domu.
of them from me, leaving me pure.
Nie, przejdź flagami, przejdźcie do nas.
Zaraz idę. Przez portal. Dobra, jest.
Przez portal, tylko przez te... Przez flagi byłoby lepiej.
Nie muszę, bo jestem obok.
Wejdźcie tutaj do tego domu, tutaj u góry.
Już byłem, na co?
Tam nic nie ma, czy coś jest? No już byłeś.
Czy jak coś ci wypadło?
Już byłeś. Skupa. Dobra.
<laughs>
Ja czekam ładnie.
Your weakness disgusts the gods.
Szybko uciekamy, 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 uciekamy. On to idzie za nami!
Benny Hill.
Szybciej! A to można by nawet coś takiego zrobić. Z Inferno. <laughs>
O, dziennik tu został.
Please help. They're going to kill my friend.
Braliście ten dziennik, szelmy?
Nie.
Ktoś nie...
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj jest torba. To zawsze jest tysiąc punktów doświadczenia.
Kill my friend if we don't do something. Help me break these bonds
Tutaj.
Moment, moment.
and see for yourself. What do they want with your friend?
Dobra.
She's just a farmer's daughter.
Gdzie, gdzie, gdzie są?
Strasznie mnie rozśmieszyło, jak miałem, grałem to drugi raz i ty Szelma rozmawia z Szelmą.
Gdzie są, jak? A, dobra, widzę.
After much searching, I have found a promising lead.
Praktycznie.
A family near New Tristram has attained
Dobra.
O ile
Proszę.
a value. Release the girl.
pamiętam, to Boberek podkłada polski głos.
The relic belongs to her. You actually believe this?
Fajne są te dialogi, jak się tam weźmie przed hunterką i się weźmie Szelmę cały czas. Te dialogi między nimi to jest komedia. Świetnie to jest.
I co, już nie żyją?
Tak, tak.
Bo jak tatuś zrobi dziubek.
To nie ma Leppera. Nie, zaraz. Kogo nie ma?
Chodź tu!
Nie ma Kaczyńskiego. Ten, Jezu, jak się nazywa ten minister szkolnictwa były?
Giertych.
No właśnie, Giertych jest super.
Szczególnie podobał mi się fragment, przy którym pytałem się, jak on się nazywa.
O co chodzi?
Nie, to był bardzo... To był najlepszy punkt dowcipu.
The relic, my love. I
A nie wiem, o czym mówicie.
Coming with me? Yes, yes.
Ech, nieważne.
You look like you know a lot about this.
Jest coś, jakiś program w telewizji, czy coś?
Lead the way.
Tak, jesteś w ukrytej kamerze.
To wiem.
Wait.
O, to jest fajne. To jest coś nowego.
Relic is a fake. Gods, I should have known.
W ogóle jaki team mamy? Zobaczcie, ile ludzi.
You seem like you could use a helping hand, and I sure as hell don't want to stay
Jaki team?
Jeszcze do tego piepsy jakieś.
around here.
To jeszcze nic.
Najlepszy to jest tak, jest czterech Witch Doktorów, to jest tyle tych wszystkich, to
To jeszcze nic.
A to
jest.
To jest po prostu tego tyle dziadostwa schodzi za tymi doktorami.
tak.
Potem jeszcze ta, ten potwór dochodzi.
Do I look like the marrying kind to you?
<laughs> Taka żaba wielka.
By the way, my name's Lily.
A podobno na późniejszych etapach to już ten, ten, ten potworki nie są zbyt fajne, dobre.
Tell me of Alaric and this
No właśnie się boję, kurczę blady, bo, bo, bo no tutaj się sprawdza ten, ten doktor.
Must be the Leric the Guardian.
Doktor jest najlepszy.
No.
Follow me. I will raise the bridge that you
Tak, jest.
Thank you, herr doktor.
may pass.
Nie, Demon Hunter jest chyba najlepszy.
Seek two tombs in the wood beyond.
Najwięcej obrażeń zadaje.
Najlepszy jest doktor, a najlepszy doktor jest dziesiąty.
The Warrior's Rest and the Crypt of the Ancients. Within them reside my
Tak, kwestia gust. A nie, zaraz, który to jest dziesiąty tenant?
Tak.
No to się zgodzę.
Wait.
Cicho, nie, nie spać tam. Nie spać, zwiedzać.
Co ty tam syczysz? O, nie idę w to samo.
O, jak jest super. Wow.
Albo zresztą.
O, fajny, nowy, nowy skill. Bardzo mi się podoba.
Jak tam u was?
Bardzo dobrze.
To jest świetnie.
Czemu polazłeś tam?
Albo tak.
O, to ja pójdę tutaj.
Tu będzie, tu będzie zaraz wydarzenie, które za, tak w dziewięćdziesięciu procentach zawsze jest.
Ja już chyba
Na tej górce zawsze jest. O, tutaj. Coś nowego.
widzę.
Dobra, idziemy dalej.
Idę do was później.
A, tyle? Łe. A nie.
I tu będzie powtórka jakby z tej rozrywki. Będziemy to samo przeżywać. Okej. Ale super.
Co?
Fuck. No, nowy skill.
A. A zauważyłem, że często tak jest. Jak włączasz sobie coś nowego, wow.
Nie? Shiny.
Jakie kolorowe. Bij wroga. Bij tramwaj, bo czerwony.
<laughs>
Długo jeszcze.
Długo, długo.
A.
Koniec. Nauka.
The dead can't let go of battles long past.
Yes!
Co to znowu się dzieje?
I studied these battles in Cain's books, but seeing them is much worse.
Kto to? Tutaj. Dołem, dołem, dołem.
Dobrze, dobrze. Poza tym chciałem przypomnieć, że jak już przejdziemy tam na normalu, czy koszmarze, naszym najważniejszym punktem gry jest, żeby zdobyć dostęp do Whimsyshire.
O, tak, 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 tak. Ja już...
To jest kosztowne.
I call these crawling creatures
No, bardzo. A mam, y, mam już kilka przedmiotów, które są pod, potrzebne, żeby tam dostać się.
Ja mam dwa bodajże.
To znaczy się...
Grzyb, kropelkę tęczy, jakiś list i...
Nie, nawet tego nie szukałem specjalnie, tak, tak nawet nie patrzyłem, gdzie to można znaleźć.
Co to bardzo to, to wpada.
Ja mam już mieczyk. Ja mam już mieczyk.
Nie pamiętam, musiałem zajrzeć do skrzyni.
No bo wiadomo, ba- konik na banerce ważna rzecz.
Hmm. Właśnie, Sin, musimy ten Assault w Dungeon Defender zrobić, bo ja chcę kucyka.
A.
No, muszę...
To ja też chcę wtedy.
Nie masz tego D L C.
Trza...
<laughs>
O.
No to nie.
Zresztą, zresztą Wizard będzie tam bezużyteczny.
Czyli Sinbad.
Czyli Sinbad. Bo
No i fajnie.
Czym?
tam się, bo tam się wieżyczek praktycznie nie stawia.
Trzeba mieć postać, a nie polegać na jakichś głupich wieżyczkach.
Ja mam bardzo dobrą postać.
Tak, tak.
Co my tu robimy?
Tyle?
O, widzę, widzę shrine. U, zaraz.
A, pierwszy.
Ej! Kradzieje.
A przecież każdy dostaje to samo, więc...
Ale chodzi mi o niebieskie przedmioty jakieś były.
Ale... Ale czy to nie jest tak, że każdy ma swoje przedmioty?
Właśnie nie wiem, ktoś mi zabrał. Chyba ktoś opuścił. Wow, więcej przypadka nie ma.
Ja opuszczałem gdzieś.
No to wziąłem.
Pożoga.
When this is over, I could open my own little inn somewhere.
Masakra.
We were so sure we could beat whatever traps the ancients had laid for Tomb Robbers.
Tomb Robber. Przeczytałem Tomb Raider.
But the dead bodies of my friends testify to the folly of our arrogance.
U.
<laughs> Teraz szybki test, to co mamy.
I will be dead soon as well. Our greed was our downfall.
Mam rękawiczki za piętnaście, to nie, to nie, to nie, to nie, dobra.
Okej, trzeba stąd wychodzić.
Nie, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jednej rzeczy nie mam.
Ale to nie tutaj.
No.
No, to jest dwóch różnych. Tak skomplikowali.
Trudne.
U, co to? U, treasure, treasure, treasure. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, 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 cholero.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Łapać, łapać.
Wiem tego. On zawsze ucieka do tych niebieskich.
Cicho, cicho. Prawie, prawie, prawie.
Zamarznięty.
Yes.
Dobra, zamroziłem go.
Yes.
To troszkę pomogło.
Tylko raz widziałem, jak mi uciekł. Ale wtedy naprawdę wszedłem w niezłą grupę wrogów. Oj, wujku Dekardzie, ty twoje historie o potworach i demonach.
<laughs> Na tym było taki...
No, mm, znowu gwizdnął.
<laughs> Na tym, na... Penny Arcade był ten komiks.
Tak wiem, widziałem.
No.
Oj, wujku Dekardzie, ty i te twoje historie i w tle leci meteor.
Tylko metalu.
No, jeżeli chodzi o historię, to StarCraft dwa sobie o wiele bardziej poradzi.
Nie wiem. Nie potrzebuję.
Potrzebuję już chyba nową postać, zwykłą nową broń.
To co?
Co?
Co mówiłeś, że co StarCraft?
Że o wiele lepiej sobie poradził z historią.
No, czy ja wiem, w StarCraftie też była do bani według mnie.
Bzdurna była taka.
Nie jest do bani, bardzo dobre.
Tak, tak.
No tam nic takiego z głównym wątkiem się nie dzieje. To tak jak Mass Effect dwa chociażby, że masz na początku przedstawiony cel i przez całą grę wykonujesz ten cel.
Mm. Mass Effect w ogóle nie można kwalifikować do jakiejkolwiek historii.
Ale nie wiem jak Mass Effect, bo skończyłem swoją historię na jedynce. Ale każda misja jest praktycznie polega na czym innym.
No, jeśli chodzi o misję i zróżnicowanie, to tak, ale fabuła, no to tak trochę średnio.
Wciąż lubię fabułę.
Dajże spokój. Epickość taka żenująca, że się w głowie myśli.
No ale to już czekamy, może na tamtych są jeszcze czy jeden.
To jest, tutaj coś się dzieje dobrego.
Alaric says that our people can survive the coming battle, but I saw the truth in his eyes.
Myślę, że będzie inne to wydarzenie.
Why
Aha, czyli nie czekamy,
O,
did you order
dobra.
już idę, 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 idę.
me to go Those shambling things are slaughtering my people in the forest above, and there's nothing I can do to stop it.
Nie, oni ustalili, że nie czekamy, no to sorry.
I tak za mną chodzi, tak. No to.
Tak, tak, niż.
Dzienniki czytacie?
Tak.
Good.
To znaczy uruchamiamy.
No, to głównie o to chodzi, nie?
Jezu, jaki prostolinijny korytarz.
No prawie się zgubiłem, jako tutaj wszedłem.
Nigdy nie wiadomo, prosto czy w prosto. To teraz gdzie trzeba iść?
Ja muszę jeszcze...
Tędy czy gdzie? A, tam.
Teraz z powrotem do, do tego strażnika. O, tutaj.
A, czyli nie tylko ja się wycwaniłem. <laughs>
The temple is open. Enter. Defeat the guardians within. Although they are my...
Wchodzimy, wchodzimy.
A, do głębokiej, wilgotnej jaskini.
Not enough fury. Still recharging.
None shall pass!
On jeszcze żyje?
No właśnie.
No wiesz, musi swoje powiedzieć. Dlatego zawsze mnie często w niektórych grach rozwala, jak jakiś wielki bandzior mówi: teraz ty mnie nie pokonasz! I w tym momencie ginie. Nawet nie zdąży skończyć swojej kwestii.
Your strength rivals that of our greatest champions.
Checkpoint.
Slice of life.
What now do you think you are?
Banner accent, dostałem serduszko. Jej, będę musiał zmienić.
O.
You may enter our most sacred
No co to jest?
Co?
No, ja chyba z ani jednej jeszcze nie skorzystałem.
place.
Slice of life to jest użyć pięćdziesięciu tych health well.
Widzę, widzę, przeczytałem.
Dobrze.
You to have this.
No co, bijemy ją, bijemy.
A ty kto?
And who is this Rimwen?
Tutaj, cofnijcie się tutaj.
Adria's daughter? She has power within her.
Ma powera.
No, no. Your mother will soon share your fate, little one. The shard is mine.
Nie wiem dlaczego, ale jak ty to powiedziałeś, to brzmiało zabawnie.
Temple with their blood.
Dzięki, wiesz co?
What did she mean my mother will share my fate? Could my mother be alive
Chce,
Już,
after
chce ktoś
już.
all these years?
kupić golda?
He tries to prey upon your thoughts.
Oddaj mi te dwadzieścia tysięcy.
O, jeny, ile mam tego.
Close your mind.
This fight was too easy. She's toying with us.
Mam Belca trzydzieści.
The World Stone has been changed. Our children are born weak and suffer short
Ja chcę, ja chcę.
Leży.
lives. The demon Nerezza promised
No, mm.
Sinbad wziął.
to restore their
<laughs>
<laughs> Wiem.
power, but instead turned them into misshapen creatures
Kradziej.
Nie, nie dla mnie.
and sent them to war against us.
No, dla Barbariana.
We may die, but not
Tak? Aha, nie spojrzałem.
Dobra.
before she is sent back to the burning hells.
Hmm. Mhm. Nie. To nie.
Czy mi się zdaje, czy moje Pokemony się zmieniły?
Tak.
Żółte jakieś są.
Coś żeś zmienił.
Runę pewnie im dałem.
Jest to bardzo możliwe. To kiedy wracałem do miasta, powinienem trochę posprzedawać.
No już my jesteśmy.
No chyba że.
Ci spryciarze się teleportowali.
Po co teleport, jak jest fast travel? A!